Numer alarmowy 112. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora. Numer alarmowy 112. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora.
Jesteśmy w Wałbrzychu na skrzyżowaniu drogi Noworudzkiej ze Świdnicką, a sprowadza nas tutaj oto ten park. Park miejski w dzielnicy Rusinów. W tym stuletnim parku, który niedawno został zrewitalizowany, mamy tabliczki takie edukacyjne, mówiące jakie drzewko, gdzie, co i jak, historia troszkę tego miejsca. Natomiast <clears throat> żadna z tabliczek nawet się nie zająknie, <clears throat> przepraszam, nawet się nie zająknie, że mamy na terenie tego parku relikty dawnego górnictwa. Tu w tych chaszczach zaraz postaramy się znaleźć dwa szyby, Larchen i Krausen. Larchen, Krausen. Z niemieckiego nie jestem najlepszy, wybaczcie mi, zaraz tu się pojawią napisy, jak te szyby się nazywają. Na dzień dzisiejszy są to tylko takie pagórki wśród terenu. Tylko tyle się z tego zachowało. Musimy iść w tą knieję, dlatego że mamy środek, może nie środek, końcówkę lata. No i niestety przyroda nam tutaj wiele rzeczy wygłusza. Jesteśmy już na uboczu. Tam biegnie ta droga, taka, gdzie żeśmy sobie ją szli tutaj. Natomiast przed nami, nie wiem czy wśród tej roślinności jest to dla Was widoczne, w tym miejscu znajdują się resztki szybu. Krausenschacht. Wdrapałem się teraz na szczyt tego wzniesienia, które tak naprawdę jest szybem. Szybem Krausen. Widzimy, że grunt się tutaj, mimo że minęło już ponad grubo 100 lat, bo te szyby, o których dzisiaj mowa, są ponad stuletnie, są XIX-wieczne, to ta ziemia gdzieś jednak dalej osiada. Cały ten okręg, na którym się znajdujemy, ma średnicę około 30 metrów.
Kopalnia i szyby były własnością von Krausa, właściciela ziemskiego, który według ówczesnego prawa był również właścicielem pokładów węgla zalegających w jego ziemi. Na obszarze tym działały również kopalnie Gluckauf, kopalnia Cezar. Kopalnia Gluckauf rozpoczęła lub wznowiła działalność w 1772 roku po uzyskaniu przez Krausa zezwolenia na prowadzenie robót górniczych. Zezwolenie zostało wydane przez Wyższy Urząd Górniczy we Wrocławiu na podstawie ustawy górniczej z 1769 roku. Kolejną kopalnią była kopalnia Bergrecht, eksploatowana od 14.10.1772 roku z całym systemem sztolni, wyrobisk, pokładów i szybów. Do dnia dzisiejszego tutaj na terenie dzielnicy Rusinowa zachowała się jedynie jedna wieża szybowa typu Malakow. Mówię tutaj oczywiście o szybie Teresa. Sam szyb Teresa można do dzisiejszego dnia oglądać na ulicy Noworudzkiej. Został pięknie odrestaurowany przez pana Mazura, słynnego kierowcę rajdowego, który w tym obiekcie założył muzeum górnicze, jak również salon samochodowy. Tu mamy resztki szybu Krausenschacht i w odległości może 20, nawet może nie, nie no 20 parę metrów mamy kolejne wzniesienie, które jest tak naprawdę szybem Larchen czy Larschen, poprawcie mnie. Widzicie chyba tą wyniosłość tutaj. Dokładnie jest ona widoczna również w terenie. Jesteśmy, jakbyśmy powiedzieli, na koronie tego szybu. W jego centralnej części, mam nadzieję, że to widzicie, też mamy takie zapadlisko, czyli grunt dalej osiada pomimo tych ponad 100 lat. Ja przypominam, że w 1905 roku na mapie górniczej te szyby jeszcze były zaznaczone jako szyby czynne. Jak widzicie tą niebieską taką kropkę pulsującą, to ona pokazuje pozycję, w której w tej chwili się znajdujemy. I my musimy się teraz udać tu wyżej, o tu dokładnie, pod moim palcem mamy kolejny szyb. Musimy go w tej chaszczowinie tutaj zlokalizować. A nie jest to duża odległość. Wychodzę sobie z tych kniei, żeby przedostać się na drugą stronę. <laughs> I taki ładny widoczek mnie napotkał, przez chwilę zdębiałem.
A sobie teraz przypomniałem, że przecież tu jest pełno różnych rzeźb. Rzeźb plenerowych, które są tu przez cały rok. Ale jak to mówią, wyobraźnia znaczy więcej niż wiedza, nie? Także jak widzicie, Wałbrzych to nie tylko takie ścisłe centrum, gdzie nie ma gdzie palca przysłowiowego włożyć, bo jest wszędzie pełno samochodów i z roku na rok ich przybywa. Ale chociażby Park Sobieskiego, czy ten park w Rusinowie jest takimi płucami tego naszego tutaj Waldenburga dawnego. A cóż, sam Waldenburg, miejsce niesamowicie poniszczone przez kopalnie od XV wieku. Wyobraźcie sobie, że no co tu dużo mówić, są miejsca u nas w Wałbrzychu, które się pozapadały pod ziemię o 18-19 metrów. Jak podają opracowania, od metra do 18-19 metrów. Nie to, że od razu coś się zarwało, to był tylko tak długi proces osiadania pewnych obszarów ziemi. Także no, ziemia powoli się u nas stabilizuje, ale pamiętam jeszcze w latach późnych 80., początek 90., to choćby tutaj na Gaju wszyscy ci, co są z Mieroszowa i jeździli koło Promyka, no to tam były takie miejsca, że przynajmniej dwa razy w roku trzeba było nowy asfalt kłaść, dlatego że ziemia się w tym miejscu zapadała sukcesywnie. No niestety. Ale kiedyś byliśmy potęgą, a teraz mamy tylko te cholerne strefy. Jesteśmy taką montownią Europy tylko. Jak widzicie, zlokalizowaliśmy szyb. Trzeci. Mamy charakterystyczny lej. Mam nadzieję, że to jest widoczne. No, głęboki na jakieś 2,5 metra. Tam mamy drogę na strefę ekonomiczną. Ale mamy rower. Ale wiecie co, to nie jest jakiś taki, wiesz, tam rower, jakiś shit zwykły. Ale to jest normalnie sprawny rower. Ja nie wiem, czy ktoś go ukradł i tutaj porzucił? W tym szybie kopalnianym?
ATB Line. Przerzutki. Wszystko, łańcuch napięty, to wszystko jest sprawne. Patrzcie, na amortyzatorach nawet jest. Wszystko funguje. Wiecie co? Ja umawiam się tak, ja ten rower biorę ze sobą do domu. Nie wiem, czy policję o tym poinformować, czy nie. On jest z kradzieży, no ale... No a co jak się okaże, że potem policja mi przyklepie, że to ja go zajebałem? No ale przecież wiedzą chyba, że ja chodzę o kuli i na rowerze nie jestem w stanie jeździć. No nie wiem, sami powiedzcie. <clears throat> Ale szkoda takiego roweru zostawić. Może gdzieś właściciel na niego czeka, a to jest ewidentnie gdzieś porzucony rower.
Numer alarmowy 112. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora. Numer alarmowy 112. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora.
Operator 77, w czym mogę pomóc?
Dobra, uzgodniłem z tą dyspozytorką, że przywlekę go tutaj przed samo wejście na Noworudzką. No i będę czekał na policję, no. Nie wiadomo, kiedy przyjedzie. W międzyczasie przejechały już dwa radiowozy. No wiadomo, to nie jest interwencja pilna, dlatego no przyjdzie mi pewnie trochę poczekać. Pewnie jeszcze tutaj załogi ogniwa patrolowo-interwencyjnego nawet nie dostali powiadomienia, że ja tu czekam. No ale jak już powiedziało się A, to trzeba powiedzieć B. Rower czeka. No i tak, sprawa się z rowerem wyjaśniła. Wygląda tak. Sprawdzili tam w swojej bazie danych, nie wiem jak to się nazywa, na bęben wrzucili czy coś. I rower nie figuruje, że jest skradziony. I jako tako oni nie mogą go zabrać. I mówią, że mam go oddać do biura rzeczy znalezionych w Wałbrzychu. I tak zrobimy. Swoją drogą spoko gliniarze, poznali mnie, oglądają moje filmy. No tego się nie spodziewałem, że i policja ogląda moje filmy. Bardzo spoko ludzie, także pozdrowionka. No i cóż, i tak to nieoczekiwanie zakończyła się nasz film z rowerem w tle. Dobra, to tyle. Trzymajcie się, cześć.